I was hella broken. I ain't have a dime, but I was always focused. I ain't waste no time. I ain't never calling my name. I used to walk to work every day. Me and my dog, thinking that I came out alright. But I always feel the same way. I swear ain't nothing changed.
Stambuł. Dzień dobry. Dzień dobry. Właściwie to dobry wieczór, ale nie jestem do tego przyzwyczajona, bo jest zmiana czasowa. I bardzo mi się nie podoba jakość, w jakiej się to nagrywa. Ale tu jest takie okropne oświetlenie, że musiałabym stać tak o z telefonem, żeby było dobre, więc po prostu musicie to zaakceptować. Także bienvenue in y, Istanbul. Nie wiem, jak jest po francusku Istanbul. Bienvenue, um, nie wiem. Nikt mi tego jeszcze nie powiedział. Uwielbiam to miasto, jestem tak po prostu szczęśliwa, że tutaj przyjechałam. Znowu. Zawsze lubię tutaj przyjeżdżać, ale w tym roku jest jakoś dziwnie, bo zawsze jak przyjeżdżam, to jest czterdzieści stopni, a nawet nie wiem, czterdzieści pięć raz było, a teraz jest dziewięć. W sensie u nich jakby dziewięć to jak u nas piętnaście, ale tak czy siak muszę chodzić w kurtce i mnie to po prostu przeraża i czuję się dziwnie, bo jednak jest to powietrze takie właśnie, to powietrze uwielbiam. Jest to takie rześkie, fajne powietrze tutaj, ale jest zimno, więc jakby tak dziwnie. Ale coś nowego, więc fajnie. Bardzo się cieszę, że tutaj przyjechałam, bo ja uwielbiam to miasto. I w sumie to jest bardzo duże miasto, ogromne miasto, bo jest dwadzieścia milionów mieszkańców. dwadzieścia milionów. dwadzieścia milionów mieszkańców. To jest jak po prostu prawie jak Polska. Także bardzo dziwnie, bo Polska tam trzydzieści osiem. No to pół Polski, pół Polski, pół Polski. E, <laughs> zawsze jak jestem w wielkich miastach, to jestem taka strasznie przetłoczona i mam straszną taką anxiety i się czuję tak po prostu, mam jakby takie, widzę tych ludzi wszystkich, wszystkich pędzących i mam takie kurczę, ile ludzi, każdy ma inne życie, tyle ludzi, tyle do osiągnięcia i w ogóle i jestem po chwili overwhelmed, strasznie przetłoczona, przemęczona i w ogóle. A tutaj właśnie tak nie mam, mimo że tu jest po prostu multum ludzi, multum wszystkiego, multum samochodów, multum po prostu budynków, budynek na budynku, to i tak uwielbiam to miejsce i mnie ono uspokaja. Bardzo mnie wewnętrznie uspokaja i zewnętrznie w sumie też. Jestem tu do pracy, ale to nie przeszkadza też, też bardzo fajnie. Ja lubię pracować, więc mi to tam. I mam fajny widok. Mam bardzo fajny widok z pokoju, więc go wam zaraz pokażę. W ogóle tu wszędzie są fajne widoki. Będzie bardzo dużo widoków w tym vlogu, więc zapraszam na vlog. Ja, żeby wam pokazać ten widok, to muszę otworzyć to wielkie okno. Myślałam, że tutaj będzie balkon, ale nie trafił mi się niestety w tym hotelu balkon.
Ja nawet nic nie muszę mówić. Co tam krzyczą? Mam nadzieję, że nie do mnie krzyczą. Ale to powietrze! Masakra, to powietrze jest takie świetne. I w ogóle jest cicho. W sensie jest szum miasta, ale jest taka, taki po prostu spokój i cisza. Jest, to jest mój widok. I boję się w sumie tej osoby, która do mnie krzyczała coś. Mam nadzieję, że to nie było do mnie, ale i tak boję się tej osoby, więc zamykam to okno. Przeniosłam się w takie oto miejsce, bo chcę Wam pokazać, co kupiłam na lotnisku. Ja uwielbiam lotniska też. Zrobię kiedyś ranking lotnisk. To mi się bardzo podobało i w Berlinie, bo leciałam z Berlina. I w Stambule to jest też jedno z moich ulubionych lotnisk. Chyba już mówiłam to milion razy. Ale tak jest. Wiecie, co ja zrobiłam? Ja przed wyjazdem chciałam sobie kupić krem, ten, co zawsze używam, nawilżający. I poszłam, bo jakby używam ten sam krem i na dzień, i na noc, tylko że na noc używam bez tego, bez S P F-u, a na noc używam, a na, na dzień używam z S P F-em, z pięćdziesiątką. Bo na noc nie można z S P F-em, no bo się zapychają pory i tam, no. I kupiłam z S P F-em zamiast bez S P F-u i mi to po prostu I was devastated. Ale na lotnisku kupiłam sobie mój Clinique, ten, co kiedyś używałam i bardzo byłam z niego za... zadowolona. Czasem mi brakuje słów, jakby przez to, że uczę się tylu języków, to zawsze mi przychodzą słowa na myśl, ale zawsze każde w innym języku i później to skleić w zdanie to jest po prostu mega trudne. Moisture Surge Intense. Search. Search. I kupiłam jeszcze popcorn, jakiś niemiecki, bo to w Berlinie jeszcze. Weiss Schokolade Salzbrezel. Więc czemu powiedziałam z francuskim akcentem niemieckie zdanie? Jaki jest problem? Nie, wiecie co? Ja to stestuję. Teraz. Mnie to nie obchodzi. To nie jest sam popcorn. To jeszcze precelki. Dobra, test. Jak tu wyleciały, to już je zjem. Smakują jak zwykły popcorn karmelowy, ale taki mniej karmelowy. A teraz precelki. One są jakieś dziwne w ogóle. Ale mega ja uwielbiam precelki. Precelki to jest, to jest najlepsza rzecz na świecie. Naj, naj. Te precelki smakują słono, ale słodko w tym samym czasie i są mega chrupkie. dziesięć na dziesięć. Kupię więcej, jak będę wracać.
I was hella broke then. I didn't have a dime, but I was always focused.
Tutaj co jakiś czas są właśnie takie schody i każde są pomalowane inaczej. Na przykład taka pani. Dzień dobry, we're here. We're in the center.
Work every day, me and my dog.
To jest Hagia Sofia. Mój ulubiony. Ale jest jeszcze w przebudowie chyba. Ostatnio jak byłam, też był w przebudowie i mi jest mega przykro, bo teraz też jest w przebudowie. I myślałam, że zdążę, żeby zobaczyć. Ale dalej jest w przebudowie i mi jest przykro.
Chasing dreams and girls, running from my problems. I know that we older now, but that's what we were. I remember we were young, young and dumb.
Zaliczony punkt obowiązkowy. Nie pokazałam fitu, jak wychodziłam, więc that's the fit, that's the fit. Nie było go w ogóle widać, bo jest zimno, ale i tak slay.
And dumb, yeah. Gang over love, that was us.
Dzień dobry, przychodzę do Was z podsumowaniem dnia. Jak to zabrzmiało w ogóle. Wróciłam z meczu, bo byłam dzisiaj na meczu. Ała, to mnie boli, to mnie bardzo boli. Uwielbiam te kolczyki, ale po prostu tak mnie to boli, zaraz je ściągnę, ale na, na razie będą, bo są ładne. Więc byłam i kupiłam baklawę w Ganache, Ganache Patisserie. Będę ją zaraz jadła. Ale kupiłam też koszulkę na ramionczkach, bo potrzebowałam, bo tutaj idę w takie miejsce jutro, że muszę mieć zakryty brzuch, a niestety wszystkie koszulki, które wzięłam, odkrywają mi brzuch, więc musiałam kupić koszulkę, ale kupiłam ją, więc not a fail anymore. Mega. Dobra, testujemy baklawę, bo nie ma co. Pobyt w Turcji bez baklawy to nie jest pobyt w Turcji. Nie wierzę, że byliście w Turcji, jeśli nie piliście baklawy. Mega! Ja jestem fanką i pistacji, i baklawy. Więc baklawa pistacjowa. Wszystko mi tutaj kapie. Ale warto było. Warto było. To było najmądrzejsze, co dzisiaj ode mnie usłyszycie.
I have a
Siemano, dzień dobry. Jest już trzeci mój dzień tutaj. Ja cię otworzę. I dzisiaj nie nagrywałam tak dużo, ponieważ iż, zaraz zamknę te drzwi, ale mam tyle w rękach, że to jest po prostu masakra, więc muszę to odłożyć. Dzisiaj nie nagrywałam zbyt dużo, ponieważ, ponieważ byłam w pracy cały dzień, od rana i do wieczora będę w pracy dalej. Teraz tylko przyszłam się przebrać z jednego garnituru na drugi, ale w ogóle prześwietla trochę. Byłam tylko w, na obiedzie w takiej fajnej restauracji, ale to zobaczyliście pewnie. No i lecę do pracy dalej. I w ogóle ja nigdy nie maluję ust, ale teraz pomalowałam usta i I kinda like it. No. Życzę im powodzenia. Wieczorem umyłam włosy i je wymodelowałam, ale wyszliśmy i pogoda w Stambule stwierdziła, że będzie deszcz. Więc teraz po prostu I need to attempt to make my hair look good again. Już tą połowę wymodelowałam. Dalej tutaj są pokręcone od deszczu, ale chyba nie wygląda to najgorzej. Jeszcze tą stronę muszę wymodelować. I now we're gonna attempt. Nie mam Dysona, ale w tradycyjny sposób zrobimy to. I muszę to robić hotelową suszarką, której moc równa się zero. Tutorial. Bierzemy i na szczotę. Teraz grzywa, a mi grzywa tak urosła, bo miałam curtain bangs, a teraz gówno. Ta koszulka, którą kupiłam tutaj. Tak. I zaraz przebieram się w garniak i lecę. That's the fit, that's the fit, that's the outfit. Dobry haul z jedzenia na lotnisku. Woda. Chai tea latte. Nigdy nie piłam. Bajgiel? Bagel. Z mozzarellą i z czymś jeszcze. Ale zobaczymy z czym. Dzień dobry, chai tea latte test. Pierwszy raz piję. Czemu to jest takie słodkie? Nie wiem, o co w tym chodzi, a to jest za słodkie. Nie podoba mi się to. Nie chcę już tego pić. Nie pachniało i ma ładne opakowanie, ale zawiodłam się. Nie podoba mi się to. Mam nadzieję, że przynajmniej mnie obudzi.
I have a doubt.